Sobie w takiego jak Snake'a. Dzisiaj będziemy w to grać i spróbujemy stać się największym wężem. I ja wcześniej już grałem i zdobyłem takie węże, więc nie przedłużam i zaczynamy gierę. Trochę będzie mi lagować jakby co. O nie. Jestem jakiś gigant. O, tarcza, fajnie. O nie, kurczę. Tarcza się skończyła już. Mało czasu można mieć tą tarczę, szkoda. Nie. Kurczę, szkoda. No to dzisiaj też spróbujemy sobie odblokować tego węża takiego tęczowego, na którego jest tylko 2%. Może jeszcze będę mógł... O, mogę zakręcić. Ciekawe, co mi wypadnie. O, dodatkowe dwa koła. Kurczę, było tak blisko. I ostatni obrót. Proszę, żeby był wąż. O, kolejne dwa koła. Ale fart. O. I kolejne, ostatnie. O. No i fajnie. Teraz mamy czaszki, żeby kupić sobie te jajca.
Jaki to wąż? A, rzadki. Mamy jeszcze kilka szans na tego węża. Na tego węża, którego ja chcę zdobyć oczywiście. Jeszcze mam chyba z 4. Tak, 4 mam jeszcze szansę. Pluszowa. Automatycznie mi się chyba otwiera. Mam tego węża. Nie wierzę. Nie wierzę. I otworzymy sobie jeszcze ostatni raz i przechodzimy do giery. Dobra, to przełączymy sobie już na tego mega fajnego węża. Ej, gdzie on jest? Gdzie on? Że na dole będzie. Gdzie on jest? Powinienem go mieć w eku. Kurczę. Szkoda. Dobra, pogramy. A, 4 potrzeba do tego gołębia. Już mogę gołąbki. O, już też żaby mogę zjadać. Gdybym miał robuxy, to bym sobie właśnie ten, to bym sobie chyba wysadził tą mapę. Kurczę. Było blisko. Kurczę, kolejny jakiś duży wąż. O, tam jest jakiś maluszek. Zjem sobie go, bo co mi szkodzi? Przecież nie jestem wege. <laughs> Kurczę. Dlaczego mi to robisz?
Nie. Kurczę. Co tutaj jest? Kurczę, przypadkowo chyba jakąś ofertę kliknąłem. A poza tym... A już nieważne. Nie. Nie no, on serio nie dał mi. Nie no, nieważne. Kurczę. I jeszcze ten VIP mi wyskoczył. Mam nadzieję, że mi odpuści. Odpuścił. Na szczęście. Jama. Mam nadzieję, że nie znajdę tu żadnego węża. Nie było. Fajnie. Wpełznę tam sobie na górę. Zjadłoby się takiego. No nie, uciekł. Nie dam za wygrane. Nie no, nie wytrzymam. O, mogę odblokować nagrody. Kurczę, brakuje mi jeszcze tyle do 8 do otworzenia następnego jajka. Kurczę.
Uciekłem na szczęście. Moim zdaniem ta mapa jest przekozacka. Ja lubię takie w sumie giery. Moim zdaniem w tej grze grafika jest fajna. Pewnie ludzie będą mówić: nie, grafika jest słaba. Ale to moja opinia, czy mi się podoba, czy nie. Dzisiaj spróbuję zjeść tyle żarcia, że będę przynajmniej 1000 miał pod swoim nickiem. Nie, nie wchodzę do jamy. Bo pamiętam, jak wcześniej sobie w takiej jamie, no, do takiej jamy wjechałem i się zgubiłem. O. I będę mieć 600, znaczy się. Miętoli mi się czasami. O, nie. Dlaczego teraz ja? Nie. Dobra, to wchodzimy na mapę i zjadamy żarcie. Nie, no nie wytrzymam. O, nagroda. I otwieramy. Proszę, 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 proszę. Jak zwykle.
Dobra, teraz nie będę niczego kupować, bo chciałbym sobie kupić to jajko za chyba tam 3000 było, nie pamiętam. Za chwilę wciągnę sobie... O! Elo, ziomuś. Za chwilę będziesz w moim... O nie. Uff. Uciekłem temu dziadowi. Gdzie jest tamten królik? Kurczę, ktoś ją zeżarł. Ale dużo tu jest do żarcia. Tak. Zjadłem pierwszego dziada. O, znalazłem tego chyba królika, którego zgubiłem. Albo to jakiś inny królik. I zmykam. Ciekawe, ile tam te osoby musiały grać w tę grę, że są takie duże te osoby. O. <laughs> Będziesz mój. Albo i jednak nie. O kurczaczki. Niech to kurcze. Jagi. Czaszki. Pasy. Ruski lub Ukraińcy w to grają, nie wiem. Niam, niam, niam.
Będziesz mój. I tylko mój. Tak. O. Mam tarczę na 15. Nie, na ile? Na 3 sekundy już. Świetnie. Tarcza. Kura. Zjadłoby się taką. Kurczę, zając. Co jest? Dlaczego mam takie ten... O kurczę. Giganty się zbliżają. Gdzie jest ta kura? Czy co to tam ja widziałem? To był... O, tu jest. O kurczaczki. Ich... O nie. O nie. Nie no, nie wytrzymam. Za chwilę umrę. Nie. No nie. Ech. Dobra widzowie, to jeśli będziecie chcieć kolejną część z tej cudownej gry, to zostawiajcie piszcie w komentarzach. A ja kończę, trzymajcie się i cześć.